Cześć, witajcie. Doktor Patrycja Szachta, Centrum Medyczne Vitaimmun w Poznaniu. Słuchajcie, dzisiaj parę słów na temat problemu, z którym trafia do nas całkiem spora grupa pacjentek, ale nie tylko pań, bo również panowie mają tego typu problem, mianowicie problem z wypadaniem włosów. Wiadomo, że główną rolą włosów jest ochrona tak skóry głowy, twarzy, szyi przed różnego rodzaju czynnikami, które mogą tą naszą skórę uszkadzać, ale oprócz tego wszyscy wiemy, że włosy pełnią również funkcję, no jakby nie było, słuchajcie, upiększającą, tak, są istotnym elementem naszego wizerunku, dlatego nie jest to dla nas, nie jest dla nas niczym zaskakującym, że utrata włosów rzeczywiście wiąże się z bardzo dużymi problemami, z pogorszeniem jakości życia, często z pogorszeniem nastroju. Jest to problem rzeczywiście istotny i co gorsza, jest to problem, który może mieć wiele przyczyn. W związku z powyższym diagnostyka przyczyn te, tego problemu, a w konsekwencji ustalenie odpowiednich dróg leczenia czy ograniczania jest niejednokrotnie bardzo trudna. My oczywiście nie będziemy y, mówili o wszystkich możliwych przyczynach. Ja się dzisiaj skupię y, siłą rzeczy na połączeniu, tak, pomiędzy jelitami a y, skórą, pomiędzy jelitami, słuchajcie, a kondycją włosów. Dlaczego? Ponieważ tak na dobrą sprawę pamiętajmy o tym, że to, w jakim stanie są nasze włosy, czy nasza skóra, ogólnie nasz wygląd, zależy nie tylko od tego, jakie stosujemy kremy, jakiej, jaką pielęgnację, słuchajcie, yy, używamy na co dzień, jakiej pielęgnacji używamy na co dzień, ale również od tego, jak wygląda nasze wnętrze. Tak na dobrą sprawę przewód pokarmowy, słuchajcie, jest miejscem, gdzie trawimy, gdzie wchłaniamy, natomiast musimy pamiętać, że w zależności od tego, w jakiej przewód pokarmowy jest kondycji, będziemy albo, słuchajcie, przyswajać większą ilość witamin, mikro, makroelementów ze spożywanych pokarmów, albo mimo, słuchajcie, najlepszego bilansu diety, tak, odżywiania się w sposób pozornie jak najbardziej zdrowy, bazujący na żywności organicznej, tych elementów, tak, prozdrowotnych, które płyną ze spożywanych pokarmów, nie będziemy dostarczali swoim komórkom wystarczającej ilości. Dlatego też, słuchajcie, przewód pokarmowy jest bardzo istotny, żeby rzeczywiście zadbać o tą prawidłowość przyswajania spożywanych składników pokarmowych. Wielokrotnie mówiliśmy do Was o barierze jelitowej, czyli takiej barierze, która rzeczywiście stanowi podstawowy filtr, element ochronny pomiędzy wnętrzem naszego organizmu, czyli układem krwionośnym, a światem zewnętrznym. To sprawnie funkcjonująca bariera jelitowa, która tak naprawdę, słuchajcie, obejmuje większą część przewodu pokarmowego, ona dba o to, żeby do układu krwionośnego przenikały tylko elementy, które są nam niezbędnie potrzebne. Natomiast na powierzchni takiej sprawnie dobrze działającej bariery, prawidłowo funkcjonalnej, zostają zatrzymane czynniki potencjalnie szkodliwe, obciążające, takie jak na przykład toksyny czy bakterie, słuchajcie, które pochodzą ze środowiska zewnętrznego. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy dojdzie do uszkodzenia tej bariery jelitowej, a czynników uszkadzających szczelność, funkcjonalność bariery jelitowej jest całkiem sporo, począwszy, słuchajcie, od stresów, od, stos- od stresu, od stosowanych leków, słuchajcie, nadmiaru aktywności fizycznej, przebytych antybiotykoterapii, niezdrowej diety, używek, no tych czynników jest całkiem sporo, tak? Mówiliśmy o nich wielokrotnie.
Dochodzi do uszkodzenia, przerwania ciągłości bariery jelitowej i w konsekwencji, słuchajcie, mamy takie dwie kwestie. Po pierwsze, do układu krwionośnego przenikają elementy, które wcale się nie powinny tam znaleźć, wcale nie są dla nas, słuchajcie, plusem, a wręcz przeciwnie, mogą powodować przejściową endotoksemię. Po drugie, słuchajcie, niesprawnie działający nabłonek przewodu pokarmowego nie sprzyja temu, żebyśmy przyswajali wystarczające ilości, ilości niezbędnych składników ze spożywanej e, przez nas diety, ze spożywanych przez nas pokarmów. Czyli mówiąc, słuchajcie, najprościej, jeżeli nasz przewód pokarmowy jest w złej kondycji, to co z tego, że my mamy zdrową, zbilansowaną dietę, jeżeli i tak część z tego, co generalnie jemy, powiedzmy kolokwialnie, zostanie przez nas nie wchłonięte, tak? W konsekwencji z uwagi na pogorszenie czy zaburzenie pracy przewodu pokarmowego, na zaburzenie układu mikroflory jelitowej, na rozszczelnienie bariery jelitowej, tego typu niedobory żywieniowe, które się pojawiają, mogą się bezpośrednio przekładać, słuchajcie, na gorszy stan skóry, gorszy stan włosów czy gorszy stan paznokci. Z tego też prostego względu, słuchajcie, jeżeli trafiają do nas pacjenci, pacjentki, które mają problem z wypadaniem włosów i wykluczone zostały wszelkie inne przyczyny tego stanu rzeczy, czyli chociażby zaburzenia hormonalne, słuchajcie, przebyte choroby, stres, który też jest czynnikiem bardzo silnie predysponującym czy aktywującym proces wypadania włosów, o tym musimy pamiętać, i szereg innych jednostek chorobowych, które mogą być w ten proces zaangażowane, chociażby choroba Hashimoto, o której wielokrotnie mówił, mówiliśmy. To słuchajcie, wtedy czas rzeczywiście zerknąć w przewód pokarmowy, w funkcjonowanie przewodu pokarmowego, układ mikroflory i zobaczyć, czy jeden z problemów, potencjalnych przyczyn wypadania włosów nie znajduje się, słuchajcie, właśnie tu, czyli w naszych trzewiach tak zwanych. I rzeczywiście często okazuje się, że pacjentki, pacjenci, którzy mają problem z wypadaniem włosów, to są osoby, które jednocześnie cierpią, słuchajcie, na inne dolegliwości, które mogą sugerować zaburzenie układu mikroflory jelitowej czy pogorszenie pracy przewodu pokarmowego. To są często pacjenci, którzy mają problem właśnie z pracą swoich jelit, czyli mają takie problemy jak bóle brzucha, czy biegunki, wzdęcia, zaparcia, problemy z trawieniem, słuchajcie, niestrawione resztki pokarmowe w kale. To są często pacjenci, którzy mają też problem z układem odpornościowym, który, jak wiemy, jest zlokalizowany w dużej części w przewodzie pokarmowym. To są też często pacjenci, którzy mają problem z nastrojem, aczkolwiek oczywiście ten nastrój czy pogorszenie nastroju może być też wynikową problemu z wypadaniem włosów. Tym niemniej, słuchajcie, to zerknięcie w głąb mikroflory jelitowej, to zerknięcie, jak wygląda układ naszego mikrobiomu, bądź rozszerzenie tej diagnostyki ogólnie, tak, na funkcjonowanie przewodu pokarmowego, czyli sprawdzam, czy to nie mój przewód pokarmowy, zaburzenia trawienia i wchłaniania nie są przyczyną problemów z wypadającymi włosami, jest również moim zdaniem, przynajmniej na podstawie, słuchajcie, naszych wieloletnich doświadczeń, istotnym elementem diagnostycznym. Chociaż oczywiście nie chcę Wam teraz przekazać, że jeżeli wypadają nam włosy, to zawsze, słuchajcie, Należy sięgnąć po suplementację probiotyczną, zawsze należy wdrażać dietę eliminacyjną. To nie jest oczywiście rozwiązanie, które zawsze i wszędzie się sprawdzi, natomiast na podstawie naszych obserwacji rzeczywiście wynika, że duża grupa pacjentów, która ma problem z wypadającymi włosami, w konsekwencji suplementacji probiotycznej, w konsekwencji e, ustalenia planu żywieniowego, tak? Chociażby, słuchajcie, opartego na badaniu utajonych nadwrażliwości pokarmowych I G A, I G G zależnych, tak? Czyli eliminacji pokarmów, które wywołują stan zapalny, ale w postaci utajonej, ukrytej, jest skuteczna. Tutaj, słuchajcie, chciałabym poruszyć jeszcze jedną kwestię, mianowicie łysienie plackowate. I na tym postanowiłam się skupić. O tym też nagramy dla Was osobny film dotyczący diety, słuchajcie, i suplementacji, czyli tego postępowania żywieniowego, suplementacyjnego poza probiotykoterapią w łysieniu plackowatym, bo jest to rzeczywiście problem bardzo dużej grupy pacjentów i jest to problem bardzo poważny, bo przede wszystkim nie ma do dzisiaj ustalonej jednej e, przyczyny, tak, obowiązującej, czynnika patogenetycznego, który rzeczywiście u wszystkich pacjentów, tak, sprzyja czy aktywuje wypadanie włosów. Problemem jest również ustalenie toku leczenia, tak, z tego prostego względu, że łysienie plackowate jest, jak większość naukowców uznaje, chorobą o podłożu autoimmunologicznym, autoimmunizacyjną, czyli związaną z nieprawidłową reakcją naszego układu odpornościowego. O chorobach z autoagresji mówiliśmy wielokrotnie, mówiliśmy o nieswoistych chorobach zapalnych jelit, mówiliśmy o celiakii, mówiliśmy o chociażby chorobie Hashimoto. I w każdej sytuacji, yy, mówiąc bardzo ogólnie, tak, bo to nie jest kwestia wchodzenia w jakoś tam super szczegółowo w strukturę układu odpornościowego, ale w każdej tej sytuacji mamy problem z faktem, że nasz układ odpornościowy, tak jak powiedziałam wcześniej, w dużej mierze zlokalizowany w przewodzie pokarmowym, który, którego prostym zadaniem jest ochrona naszego organizmu przed czynnikami szkodliwymi, patogennymi, tak? Zaczyna się mylić, pojawiają się dysfunkcje, pojawia się nierównowaga ramienia T H jeden, T H dwa i nasz układ odpornościowy zaczyna atakować komórki naszego organizmu. W zależności od manifestacji choroby z autoagresji mogą to być komórki tarczycy, mogą być to komórki przewodu pokarmowego, ale mogą to być również, słuchajcie, mieszki włosowe. I rzeczywiście w łysieniu plackowatym przewlekły stan zapalny obejmuje mieszek włosowy i okolice mieszka włosowego, co prowadzi z uwagi na taki przewlekły charakter choroby do uszkadzania mieszka włosowego. Jak sama nazwa wskazuje, łysienie plackowate jest chorobą, która nie polega na równomiernej utracie włosów, tylko pacjenci tracą włosy w postaci takich, słuchajcie, ograniczonych placków, tak, ograniczonych powierzchni. I teraz w zależności od rozległości choroby, od charakteru tej choroby, albo słuchajcie, są to takie pojedyncze miejsca utraty włosów, albo też ta utrata włosów jest bardzo masywna. Pojawiają się, słuchajcie, odrębne placki, pojawiają się zlane ze sobą placki pozbawione włosów. Bardzo często też pacjenci, którzy do nas trafiają, słuchajcie, mają problem nie tylko z owłosioną skórą głowy, ale też utrata włosów dotyczy rzęs, dotyczy brwi, dotyczy brody. W przypadku panów jest to rzeczywiście, słuchajcie, olbrzymi problem natury, natury estetycznej, tak? Nie tylko dla pań, ale dla panów jak najbardziej również.
Łysienie plackowate może mieć, słuchajcie, uwarunkowania genetyczne. W tym kierunku również się, e, słuchajcie, również gdzieś tam ta diagnostyka powinna się kierować, z tego względu, że chociażby u bliźniąt jednojajowych ten proces bardzo często jest współwystępujący, czyli występuje zarówno u jednego, jak i u drugiego dziecka. Natomiast nie wydaje się, aby ta choroba była zależna od płci, bo równie często niemalże dotyka pań, jak dotyka panów. Najczęściej pacjenci, u których ten proces chorobowy związany z utratą włosów się pojawia, to są pacjenci pomiędzy dwudziestym a czterdziestym rokiem życia. Natomiast do nas trafiają również, słuchajcie, dzieci, które mają problem z tą jednostką chorobową, także niestety może ona występować również w młodszym wieku. I taki, słuchajcie, młodszy wiek pojawienia się choroby, tak, jest rzeczywiście taki, takim czynnikiem, który wskazuje, że jej przebieg będzie najprawdopodobniej dużo, dużo ostrzejszy, tak, dużo bardziej, słuchajcie, zaawansowany. Jeżeli chodzi o łysienie plackowate, to najprawdopodobniej, słuchajcie, wygląda to w ten sposób, że w momencie, kiedy y, następuje aktywacja czy nasilenie stanu zapalnego, dochodzi do utraty włosów, tak, czyli y, włos wchodzi w fazę telogenu i po prostu wypada. Natomiast u większości pacjentów obserwuje się, słuchajcie, po kilku miesiącach czy latach, to jest od trzydziestu do sześćdziesięciu procent pacjentów, obserwuje się samoistne odrastanie włosów. Natomiast generalnie czynniki, które nas interesują, to fakt, czy możemy od strony zadbania o przewód pokarmowy i zlokalizowany tam układ immunologiczny, tak, czyli układ odpornościowy, podziałać w ten sposób, żeby rzeczywiście ten układ immunologiczny uspokoić, tak? I nie mówimy tu o, o, nie mówimy tu o leczeniu łysienia plackowatego, tak? Czy, czy takiej profilaktyce, żeby ten proces nie wystąpił. Natomiast rzeczywiście o podjęciu wszelkiego rodzaju działań uzupełniających, wspomagających, żeby po pierwsze, słuchajcie, zredukować ryzyko ponownego wypadania włosów, po drugie, żeby ten odrost był szybszy, tak? Żeby rzeczywiście ten proces z naszej strony pod kątem jelita jak najbardziej, słuchajcie, zaktywować. Dlaczego mikroflora jelitowa, dlaczego funkcjonowanie przewodu pokarmowego jest takie istotne, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o stan pacjenta z łysieniem plackowatym? Po pierwsze, tak jak powiedziałam Wam na wejściu do tego filmu, na wstępie, pamiętajmy o tym, że zdrowy przewód pokarmowy to jest dobry przebieg procesów trawienia i wchłaniania, a w konsekwencji mniejsze ryzyko niedoborów żywieniowych. Siłą rzeczy nasza skóra, nasze włosy, żeby dobrze wyglądały, żeby dobrze, przynajmniej w przypadku włosów rosły, potrzebują szeregu, słuchajcie, substancji, witamin, mikro, makroelementów. Bardzo często, słuchajcie, już niedobór jednego takiego składnika przyczynia się do pogorszenia kondycji włosów. Także dbajmy o to miejsce, gdzie rzeczywiście znajduje się fabryka i element przyswajania wszystkich składników pochodzących z żywności. Po drugie, pamiętajmy, że sprawnie działająca mikroflora jelitowa to yy, znowu fabryka, ale jakby nie było, to jest fabryka, słuchajcie, wytwarzania witamin, chociażby witamin B czy witamin z grupy K, także to również jest istotne.
Następnie, jeżeli mamy odpowiednią liczbę prozdrowotnych bakterii jelitowych, to procesy trawienia, wchłaniania zachodzą w dużej mierze prawidłowo, tak? Czyli zaburzenie składu mikroflory jelitowej to jeden z tych czynników, które mogą wpływać na pogorszenie procesów trawienia. I co jest bardzo istotne w przypadku rzeczywiście tej omawianej jednostki chorobowej związanej z wypadaniem włosów czy łysieniem plackowatym już sensu stricte, to jest to, że sprawnie działająca mikroflora każdego dnia ze spożywanych przez nas pokarmów wytwarza takie uszczelniacze bariery jelitowej, czyli krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe. A to powoduje, słuchajcie, że nasze jelito ma większe szanse na to, że mimo czynników uszkadzających pozostanie jednak szczelne, nie dojdzie do uszkodzenia nabłonka, słuchajcie, i nie dojdzie do utraty tych ważnych przyjmowanych z pokarmem składników, składników odżywczych czy składników mineralnych. Także to jest, słuchajcie, jeden element, ale to nie jest koniec. Pamiętajmy o tym, że w chorobie z autoagresji nasz układ immunologiczny atakuje sam siebie. W tej sytuacji mieszki włosowe. Dlatego też, słuchajcie, istotnym jest, aby poczynić wszelkie działania, które mogą ten układ immunologiczny uspokoić. Nie od dzisiaj wiadomo, że mikroflora jelitowa pełni główną rolę trenerów naszej odporności. Czyli w momencie, kiedy się rodzimy, mamy już wykształcone struktury układu odpornościowego. Ten układ odpornościowy musi zostać zaktywowany, a następnie przez całe życie prawidłowo regulowany, żeby reagował na to, co jest rzeczywistym wrogiem i żeby nie reagował na czynniki, które są nieszkodliwe, tak? Na przykład alergeny czy właśnie komórki naszego organizmu. I główną rolę trenerów odporności jelitowej, układu immunologicznego GALT, pełni właśnie nasz mikrobiom jelitowy. Dlatego tak ważna jest pierwotna, pierwsza kolonizacja przewodu pokarmowego dziecka w momencie, w momencie porodu i w, ty, w tych kilku miesiącach, pierwszych latach życia dziecka, żeby ten układ immunologiczny został prawidłowo wytrenowany, prawidłowo zaktywowany, żeby prawidłowo działał. Słuchajcie, to nie jest oczywiście jedyny element, który zapewnia, tak, sprawne działanie układu odpornościowego i sprawia, że jeżeli mieliśmy prawidłową kolonizację przewodu pokarmowego, to nie będą się nas imały ani alergie, ani choroby z autoagresji, ani, słuchajcie, nawracające infekcje. Nie, ale to na pewno jest jeden z tych bardzo istotnych czynników, które zwiększają prawdopodobieństwo sprawnego działania naszej odporności jelitowej. W związku z powyższym, jeżeli wiemy, że łysienie plackowate, podobnie jak inne choroby autoimmunologiczne, wynikają w dużej mierze z zaburzenia pracy naszej odporności, to warto podziałać nad trenerami tej odporności i rzeczywiście war- warto zerknąć na to, czy nasz mikrobiom jelitowy jest prawidłowy. Słuchajcie, badań na ten temat jest jak na lekarstwo, tak na dobrą sprawę. Co prawda pojawiają się doniesienia, że określone szczepy probiotyczne rzeczywiście mogą przyspieszać odrost włosów, tak, u pacjentów z łysieniem plackowatym. Pojawiają się też na przykład doniesienia o skuteczności transplantacji kału, tak, w przyspieszeniu odrastania włosów u pacjentów z tą jednostką chorobową. Natomiast liczebność tych grup póki co jest rzeczywiście bardzo niska i Jak rzadko w której jednostce chorobowej trzeba podkreślić, że stoimy przed koniecznością prowadzenia dalszej ilości badań, tak żebym rzeczywiście ja czy ktokolwiek inny, kto pracuje z mikrobiomem, żebyśmy mogli przekazać informację, że odbudowa mikroflory jelitowej czy suplementacja probiotyczna jest takim czynnikiem, który może przyspieszać proces odrastania włosów w łysieniu plackowatym. Także jest to duże uproszczenie i póki co nie mogę takiego zero-jedynkowego wniosku e, Państwu przekazać. Natomiast rzeczywiście to, co mogę przekazać, to moje obserwacje praktyczne, obserwacje praktyczne moich e, kolegów z kliniki, e, z Centrum Medycznego Vitaimmun. Słuchajcie, rzeczywiście my często obserwujemy, że trafiają do nas pacjenci, którzy mają problem z wypadaniem włosów, to powiedziałam na samym początku, ale najczęściej oni się pojawiają nie tylko z uwagi na ten problem, tylko z uwagi na zupełnie inne dolegliwości, czy to problemy z alergiami, chorobami alergicznymi, problemami jelitowymi, problemami z nastrojem i gdzieś tam dodatkowo rzeczywiście raportowany jest ten problem z wypadaniem włosów. Wdrażamy, słuchajcie, celowaną suplementację probiotyczną, wykonujemy ocenę mikroflory jelitowej. U części pacjentów dodatkowo, słuchajcie, robimy porządek z dietą, czy to po prostu wprowadzamy zdrowe zalecenia żywieniowe, tak? Czyli jemy zwiększoną ilość błonnika pokarmowego, eliminujemy pokarmy wysoko przetworzone, zaczynamy dbać o to, co mamy na talerzu, zaczynamy sami gotować yy, i idziemy w stronę takiej diety zdrowej, w przeciwieństwie do diety zachodnioeuropejskiej typowo, bądź rzeczywiście wykonujemy w przypadku już pacjentów z dosyć nasilonymi dolegliwościami badania na ukryte, utajone nadwrażliwości pokarmowe, I G A, I G G zależne. I rzeczywiście obserwujemy u znacznej grupy pacjentów, że ta probiotykoterapia, czy idąca solo, czy w połączeniu z dietą, u pewnej grupy pacjentów rzeczywiście przyczynia się do odrastania włosów, tak? Przyczynia się najprawdopodobniej na podstawie hamowania stanu zapalnego, zarówno w przewodzie pokarmowym, jak i ogólnoustrojowo, tak? Ponieważ nie od dziś wiadomo, że odpowiednio dobrana suplementacja probiotyczna, że odtwarzanie mikroflory jelitowej, że praca z tym ekosystemem jelitowym sprzyja hamowaniu stanu zapalnego w organizmie. Uszczelniana jest bariera jelitowa, poprawia się przyswajalność, wchłanialność pewnych składników odżywczych, regulowany jest układ immunologiczny. Co równie istotne, słuchajcie, odbudowa mikrobiomu jelitowego wpływa też korzystnie na nerw błędny, czyli to połączenie bezpośrednie pomiędzy mózgiem a jelitami, co również będzie wpływało, słuchajcie, na to, jakie są nasze reakcje na stres, jaki jest nasz nastrój, a nie od dziś wiadomo, że czynniki psychogenne, tak emocjonalne też mają wpływ na to, jak przebiega proces wypadania włosów w łysieniu plackowatym. To są oczywiście wszystko przypuszczenia, słuchajcie, na podstawie uznanych i ocenionych, tak, działań wywieranych przez mikrobiotę jelitową, co nie zmienia faktu, że rzeczywiście u części pacjentów ten odrost włosów jest obserwowany. Także warto, słuchajcie, rzeczywiście wydaje mi się w przypadku tej jednostki chorobowej, jeżeli inne metody zawiodły, zerknąć w głąb swojego przewodu pokarmowego, zerknąć w swoje jelito I zerknąć, znowu, tak, zerknąć, i zerknąć na to, czy ta suplementacja rzeczywiście, która ma na celu odbudowę mikrobiomu plus odpowiednie postępowanie żywieniowe, nie będzie dla Was efektywna. Słuchajcie, tyle na dzisiaj z mojej strony. Tak jak powiedziałam wcześniej, drugą częścią tego filmu na temat wypadania włosu, łysienia plackowatego będzie na pewno film dotyczący diety, postępowania żywieniowego, dodatkowej suplementacji, z tego prostego względu, że coraz większa grupa pacjentów rzeczywiście ma ten problem. No i postaramy się to Wam z każdej możliwej strony, od naszej jelitowej działki po prostu przybliżyć. Tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia na kolejnych filmach. Hej!